No. Czy ja już mogę ci odstąpić kanapę? Jeszcze nie, przepraszam. Jak ty, Bigos, jeszcze, ile jeszcze pociągniesz? Niezbyt długo. Um, dobrze, to teraz ty pośpisz, a ja posprzątam mieszkanie.
Wreszcie.
No mogłeś spać, jak mnie nie było.
No pewnie.
Bigos, idź spać. Ona jest chyba niezadowolona z tego, że jest taka niewyspana. No, nawet jest bardzo niezadowolona z tego, że jest taka niewyspana.
<laughs>
Młotka, wstawaj sprzątać.
Ktoś tu pyta, czy może znów, znaczy pisze, może znów spróbujcie z dżinem.
A już możemy? Jeszcze nie.
O,
Spoko, po północy będzie się dało pewnie.
okej. Okay. Ktoś tu pyta, czy,
Ona już jest zmęczona, już jest głodna, ja nie wyrabiam.
czy, czy wejdziemy w tą dziurkę do... O, abracadabra.
Ja w sumie mogę tam pojechać masło sprzedać.
Okej.
Czy widziałeś, co ona pokazała?
Ja zaraz to zobaczę, kochanie.
A, no tak. Jeszcze nie, kochanie, jeszcze nie jesteśmy małżeństwem, ale jesteśmy na dobrej drodze, popatrz. Mamy czterdzieści znajomości, pomimo że mieszkamy razem.
Okej, okej, cool.
Popatrz, jest tutaj ta biografia, którą ci dopisałam. Bigos jest bardzo ładny i mądry.
O. A tu jest też coś na zasadzie przyjaciele rodziny, to też jest w sumie fajne. I to jest przy, przy wskaźniku pie, pieniądze. Teraz tak właśnie spojrzałem.
Tak. To trzeba mieć najpierw jakichś przyjaciół, nikt nas nie lubi.
No. <laughs> Ktoś tu pisze, że można też sprzedać tą magiczną różdżkę, którą mamy.
Magiczną różdżkę, magiczną różdżkę, magiczną różdżkę.
W wyposażeniu?
A, w wyposażeniu. Tak, pewnie.
Okej.
Mam karmę. Grzyby. <laughs> Grzybów nie sprzedam.
No ej!
Mamy pieniądzory i moja magiczna różdżka. Twoja magiczna, tak, moja magiczna różdżka.
Ktoś tu się zapytał o podatki. A właśnie przyszły jakieś rachunki?
Jeszcze nie.
O!
Może znajdę normalną pracę, a ty będziesz fejmuchem, tak?
Właśnie! Bo ty jak sprzedasz masło, to zarobisz te monety magiczne, a nie y, normalne pieniądze.
O rety. <laughs> Wszystko źle.
Ale może już da się Gina. Jest! Teraz ja, Gina.
Dobra, teraz ty, Czej.
Teraz ja będę pocierać. Zobaczysz, ja lepiej pocieram niż ty.
Dobra. W sumie to poczemy i mm, można by było pomału kończyć, nie?
Już masz dość, Bigosie? No dobrze.
Nie, ale dwie godziny.
Oj, super jest! Ja się bawię dobrze.
Aha, piszą, żebyś zapisała grę.
Nie będę zapisywać gry. Jestem hard- hardcorem. No, młotka, pocieraj, pocieraj. A zaraz coś urwie.
<laughs> Ale bym się śmiał.
Siema, Jean. Duchy przestworzy, ziemi i tak dalej. Łaknie pomocy. Powietrza czy może ziemi? Ziemi? Bigos? <laughs> Powietrza czy ziemi?
No, daj mi ziemi, będzie co jeść.
A, bo jak wezmę ziemię, to będą owoce, tak? Jakieś. A jak będzie powietrze, to co dobrego może się przytrafić?
Tak. Może się skończą bąki absurda. Badum ps. <laughs>
Bigos, bo ja nie wiem. To ja chcę ziemię.
No, piszą ziemia.
Chyba wzięłam ziemię, bo coś się samo kliknęło.
Ja zaraz zobaczę na live'ie. Ktoś napisał to trzecie. <laughs>
Święte ptaki dostałam.
Okej.
Okej. <laughs> Jest co sprzedać.
Ja wygrałem milion pieniędzy, a ty ptaki nam przyniosłaś.
Zaraz zobaczysz, ile dostaniemy pieniędzy. Najpierw się na nich wyżyję.
Okej. Okay.
Myślałam, że się przewróci.
Ale jak, ale jak równo ustawione, nie?
Miałam nadzieję, że się przewróci. Młotka się zaraz przewróci z tego, co widzę.
E...
Dobra, sprzed...
<laughs>
dwanaście, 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 dwanaście.
Prawie tyle, co ja zebrałem od Gina.
sto pięćdziesiąt mamy.
Ale muszę ci powiedzieć, że takich urodzin jeszcze Simsy nie miały. <laughs>
No, najlepsze urodziny w historii.
Tak.
Live ode mnie to jak wygrać w życie. <laughs> I to za darmo, nikt mi nie płaci za tego live'a, że ich promuję.
Mhm. No, dokładnie.
A są tacy, co rządzają w zamian słuchawek i myszki.
O Jezu!
<laughs>
<laughs> Nie!
O. O.
Nie, to nie może iść na YouTube.
Znaczy ja w ogóle y, jestem zdania, że muszę się przeprowadzić na wypadek, jakby E A miało skądś mój adres i właśnie w tym momencie piszą do mnie pozew. Nie?
<laughs> Wszyscy tutaj proszą o tort. Kupcie tort, tort, tort. Może na zakończenie tort z panią w środku.
A nas, nas stać już na tort, czy jeszcze nie?
Boże, sprzedaj komputer, sprzedaj lampę, kupmy tort.
Dobrze, kupimy tort i może łóżko. Ale ja chcę mój komputer.
Ktoś, ktoś tu napisał, że jesteśmy super i kocha nas.
Mogę... O, my też cię kochamy. A mogę sprzedać kibel?
Hmm. Dobra, sprzedaj jaki... I tak y, sikasz na... I tak sikamy na tym. Na dywanach albo na, na drodze, więc...
<laughs> To chociaż będziemy na dworzu teraz lać. Nie, bo to był najtańszy kibel, jaki jest. Ale nie dorobiliśmy się dziecka.
No to...
To sprzedamy pokój dla dziecka.
Dobra. No, sprzedamy i nie będzie dziecka.
Nie, wstawimy do łazienki.
Okej.
Jak tu się rozwala rzeczy, jak chcę je sprzedać?
Ale...
Tak może? Ja się boję. Co to jest? Pokrycia ścian. A, bo to działa w ten sposób.
Żad... Żadnych kodów, chociażbyśmy mieli umrzeć z głodu. Żadnych kodów.
My jesteśmy super, nie potrzebujemy kodów.
Mhm. Nie, ale ogólnie jestem zdania, że kody strasznie psują rozgrywkę. W sumie moglibyśmy kupić namiot i niech w namiocie se śpi.
A są namioty do spania dzieci?
Nie wiem, zobacz.
<laughs> Nie widziałam tam przy łóżkach. Do spania dzieci. Ja mam Bigos problem z językiem polskim. Niestety muszę rzucić YouTube'a, bo się do tego nie nadaje.
Dobra. <laughs>
Widzicie, jak rzucę ten Bigosa, <laughs> jak rzucę YouTube'a, to to będzie wina Bigosa.
No, dzięki.
<laughs>
Fajnie.
Trolololo.
<laughs>
Które to były te cegły, co my mamy w całym domu? Naprawdę nie ma tu zakraplacza?
Mamy kupić tort, a nie cegły.
No ale ja nie będę żyła w domu, gdzie jest dziura.
<laughs>
Po dziecku.
Ktoś napisał Bigos jaka troska. No.
To nie było to. To nie było to. To nie było to. To nie było to.
To było to?
Okej, to jak Młotka będzie wybierać y, cegły, to rzeczywiście może się spełnić, że live do dwudziestej trzeciej.
Nie.
<laughs> No, moje suby polecam, zwłaszcza że nie mam kanału, to polecam.
Patrz, znalazłam trochę inne cegły. Także jestem na dobrej drodze.
<laughs> Okej.
Jakie te tekstury są straszne, przecież nic nie widać.
Dobre są. Jejku, robimy najlepsze live na świecie.
No wiadomo. <laughs>
<laughs>
I tak się wstydźcie, że chodzicie na live'y też gdzie indziej.
No. <laughs> Pewnie powinni...
A Bigos, ty się wstydź, że chodzisz do bruneci na live'y, ty.
Ej!
Zdrajco. Zdrajca! Hańba ci.
No. Mm, jest mi teraz przykro, nie będzie kolejnych live'ów.
O, na pewno jest ci przykro. Słyszę, jak płaczesz i, i siesz kciuk.
Cegły na pierwszej stronie były, ktoś napisał.
To co za trolle nie mogli wcześniej napisać?
<laughs>
No. Sprzedaliśmy pokój na dzie- dla dziecka i mamy tysiaka i za to kupimy tort. Ognisko jest. Moglibyśmy w nim palić dzieci. Znaczy nie, ognisko moglibyśmy palić.
Nie. No.
No.
Po, poprawni politycznie jesteśmy przecież.
Jest tort z panią za trzysta? Tylko po to, żebyś mógł cycki pooglądać?
Młotka, ktoś tu napisał, że rzucamy na ciebie pogardę za live'y u Bruneci. Jak będę u Bruneci, ktoś mi to napisze, nie?
<laughs>
<laughs>
To pozdrowisz ładnie brunecie ode mnie i tyle, no. No co?
Mhm.
Powiesz, powiesz jej, że ją kocham i wcale nie mam do ciebie żalu o to, że chodzisz do bruneci i mnie zdradzasz.
Mhm. Ale mamy ten piękny tort. Ale on jest taki śliczny.
Czekaj, bo wywaliłam pokój i nie wiem, jak ten dom stał. O, tak.
Ktoś tu napisał, żebyśmy fajerwerki w domu odpalili.
To tam, to no już zdecydowanie na koniec. A gdzie są fajerwerki?
Okej. Okay. Wiesz co, w tych różnych chyba powinny być. Taki to jest, to jest taki stojak bardziej.
Ale w końcu mam swój barek i mnie stać na to. W sumie sprzedanie pokoju dla dziecka i zrezygnowanie z macierzyństwa to jest dobra sprawa. Można sobie zamówić prostytutkę i postawić barek z alkoholem.
Okej.
Jestem za.
Okej, ja też.
Tu będzie mój barek z alkoholem sobie stał, a tu będzie pani modelka, bo to na pewno nie jest prostytutka.
<laughs>
<clears throat> I gdzie są fajerwerki? To są ciastka.
W ogóle Młotka po raz drugi pokaże, jak pięknie odpala fajerwerki.
Beczka. Nie widzę fajerwerków. Magia. Zwierzątka.
Hmm.
Klatkę jeszcze mieliśmy kupić, ale nas nie stać już na klatkę.
Zresztą, ojej, brakuje nam na fajerwerki. To czekaj, bo masła nie chcę.
To sprzedaj kolejne rzeczy.
Masło się nie udało.
Okej.
Jest. No. Może zrobimy imprezę? Napij się, o.
<laughs>
Która jest druga w nocy. Idealny czas na imprezę. O kurde, zasnęłam na, na stojąco. Jak zrobić imprezę?
Telefonem, nie?
Us- nie usługi.
A komu, kogo mamy zaprosić? Chyba tylko znamy Tom.
Świrów znamy.
Ćwirów.
Zawołaj sąsiada.
W ogóle ćwirowie chyba jak przychodzą na imprezę, to przynoszą kwiaty czy tam czekoladę.
Młotka chrapie. Jak się robi imprezę w tej grze? Chyba że ja nie mogę, bo ja świrów nie znam. Zawołaj sąsiada. No dobra.
No to jest zawołaj sąsiada ktoś ten.
Ja myślałam, że będzie jakaś konkretna interakcja do imprezy. Coś ty ugotował.
Wow!
Co to jest?
<laughs> Pięknie ugotowałem.
I tylko sobie. To, że ja śpię, nie znaczy, że mi się nie należy.
<laughs> Ja przygotowałem sobie bigosik.
Ta młotka dalej śpi. O, popatrz.
Co?
M- mamy żyjątka w domu.
O.
Skąd one się tutaj wzięły? Przecież mamy czysto w miarę.
Ktoś napisał, że jest na, za późno na imprezę.
Nie da się w środku nocy, ale lipa.
Ktoś tu napisał, że y, Brunecia robi live'a, też to Bigos pośpiesza, także koniec.
I wiele się wyjaśniło. Zaproś na przyjęcie. Gdzie mnie te karaluchy tu łażą?
Ej, no bo mi teraz jest przykro i w sumie mam...
Oj no Bigos, proszę cię, wszyscy wiemy, że żartujesz.
<laughs>
<laughs> Zlej się, najpierw stałaś na, spałaś na stojąco, teraz się zlej po prostu. Moja mistrzyni. Ugh, dobrze, że nie spała w łóżku, bo by zmoczyła.
Boże, jak tam macha tymi rękoma, nie?
Ja chcę obrócić tak ekran, żeby widzieć kałużę, którą ona nasikała.
Ktoś napisał, że to Brunesia siedzi w torcie.
Aha, bo to... <laughs> To już wiemy, czemu tak Bigos naciskał tam, wiesz.
Na co naciskałem?
Na to, żeby tego torta tak kupić.
<laughs> Nie, bo to są urodziny, tort musi być.
Super, dzięki za zaproszenie. A to nie mogę wybrać, jaką chcę imprezę zrobić?
<laughs> Młotka, widziałeś, że tam ładnie zaświeciłaś?
Widziałam. Zabij karaluchy. Ja zrobię drinki.
Y, to teraz pozdrawiamy Mareza, bo napisał, że le-, y, leci na streama do Bruneci.
Mares. Mam nadzieję, że Brunecia się nie pozdrowi. O, świrowie przyszli. A to nie muszą pukać? Przecież kurde impreza jest. Właśnie.
<laughs>
Ja mam ich wszystkich teraz z osobna witać?
No.
No chyba żartujesz. Bigos. Pozdrów. Uścisk. Co? Nie no, nie muszę ich wszystkich witać. Co już wchodzą sami.
Aha, no to spoko.
Uff, całe szczęście.
<laughs> Nowakowa przyszła.
Dobra, to ja podam śniadanie.
Ej, kogo ty zaprosiłaś tą w czerwonej sukience?
Aha, już mam zakolejkowane. Oni sami przyszli. Ja nikogo nie zapraszałam konkretnego, oni sami tak.
Aha.
Dobrze, to my będziemy się zbliżać powoli do końca, <laughs> żeby Bigos jeszcze zdążył na live'a do Bruneci. <laughs>
No. <laughs> Teraz będzie wszystko tanie.
e,
Nie, dobra, to robimy live'a do dwudziestej czwartej.
nie, nie, mi już wystarczy, mi już wystarczy.
No. Młotka chce do Bruneci.
Tak, ja chcę do Bruneci. E, powoli będziemy sobie kończyć imprezą urodzinową dla E A. <laughs> Ja podam specjalnie tutaj jedzonko. Bigos otworzy panią.
<laughs>
O, zaraz będziesz miał rozrywkę, Bigosie. Czemu Młotka tu położyła na ziemi i poszła?
Mm.
Ciekawe, czy się wszyscy teraz zatną, tak jakby to było... Wow, i jaka muzyczka!
Mm.
Jakiś mim przylazł. Kogo mim obchodzi?
O!
Pozdrawiamy kogoś, kto wysłał mi es em es a. Mam nadzieję, że nie zebrało.
Jaka pani! Uuu.
Szkoda, że nie da się bardziej przybliżyć. O, jak ona tam wywija w twoją stronę. Weź ją przyczaj.
Mm. No. Piękne urodziny.
Wow.
A ktoś tam do zmywarki, nie? Łup, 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 łup.
Nice.
To teraz jeszcze fajerwerki.
Czekaj, niech skończy tańczyć. Daj jej skończyć, Bigos.
Ale tymi nogami.
To, że ty skończyłeś, nie znaczy, że ona <laughs> nie potrzebuje jeszcze troszkę czasu. Jaki zaciesz ma? A nie dała ci buzi ani nic? Wszystkie żarcie nam zżarli. Patrz, jakie świnie.
No. Ostatnia impreza.
Poproś o wyjście. Nie, zostawimy mima. Czy ja zrobiłam w końcu te drinki? Zrobiłam, dobra. Teraz wszyscy jedzą na cześć, a ja na cześć jej odpalę fajerwerki.
U. Młotka po raz drugi pokaże, jak pięknie umie odpalać fajerwerki.
Uwaga, uwaga, odliczamy!
<laughs>
I pamiętajcie, E A Games jest najlepsze, bo daje nam Simsy.
Tak.
<laughs>
I chwała im za to.
Podzielę się później z tobą tą kasą. <laughs> Uwaga, uwaga! Na cześć E A fajerwerki! Nie ma.
Uuu.
Co oni pa... Hurra! <laughs> Najlepsze fajerwerki ever!
Jest! Jest! Wszystkiego najlepszego E A i The Sims!
<laughs> O, dobra. Tym optymistycznym akcentem i tą jakże wspaniałą imprezą, gorącą imprezą, z której wrażenia na pewno będą <laughs> niezapomniane. <laughs> Będziemy się z wami żegnać. Ze mną był Płodny Bigos.
Byłem i się pięknie bawiłem.
Grajcie w Simsy jeden, bardzo fajna gra.
Tak. My życzymy Simsom kolejnych piętnastu lat i mam nadzieję, że za pięć lat spotkamy się na dwudziestych urodzinach The Sims. Fajnie by było.
Dobrze by było się spotkać. Tak, też tak uważam.
No.
I wtedy też zagramy w jedynkę. Będziemy kontynuować ten save.
Wtedy też zagramy pierwszy.
<laughs>
<laughs> O ile ktoś będzie chciał, nie?
Specjalnie zachowam go z jeszcze pięć lat, <laughs> żeby można było sobie pograć. Mm, to co, Bigośku?
Okej.
Jak oceniasz Sims jeden?
<laughs>
Już dajesz, opinia.
Okay. Moim zdaniem to jest pierwsza część i ona wyszła tak genialnie. To jest tak piękna. Yy, W ogóle <laughs> laska weszła do kibla.
Ktoś wyciągnął właśnie fajerwerki z dupy, ale to nic. <laughs> Najpiękniejsza laska do kibla, ten wyciąga fajerwerki z tyłku, z tyłków, z tyłka.
Yy, E, Ja uważam Simsy za... Zaraz po dwójce za najlepszą część Simsów. Pomimo, że nowe części są bardziej rozbudowane, mają lepszą grafikę, więcej opcji, to i tak dla mnie jedynka będzie czymś mm, tak sentymentalnym, że ja zawsze będę wracać do, do jedynki. I moim zdaniem mm, ta okazja jest, właśnie pokazała y, te piętnaste urodziny, że pomimo, że to już ma piętnaście lat, to i nadal jest grywalne i nadal wygląda w miarę okej. Teraz ty.
Znaczy, ja tutaj chyba nic nie muszę dodawać, w pełni zgadzam się z Bigosem. Mi się Sims jeden podoba.
O, tak.
To nic, że jest kwadratowe, to nic, że Simowie sikają pod siebie, zanim w ogóle pomyślą o tym, żeby iść do kibelka. To nic, że chodzą trochę kwadratowo i um, mam wrażenie, że wszystko jest troszeczkę mniej um, intuicyjne. Bo zauważmy, że kolejne części Simsów były strasznie idiotoodporne, a tutaj trzeba jednak coś przykombinować czasem. <laughs>
Mhm. Zdecydowanie.
Mi się Simsy jeden podobają, mam nadzieję, że wam również i mam nadzieję, że od czasu do czasu sobie popykacie w, Sims, w Simsy. Mam również nadzieję, że E A kiedyś udostępni nam Simsy jeden i każdy z nas będzie mógł sobie w nie pograć. Tak po prostu za darmo. W końcu dwójeczkę udostępnili. I mam nadzieję, że kiedyś zrobią online z powrotem.
No.
Nawet jeśli to miałby być mały, koślawy online, to byłoby cudownie. Czasem sobie pograć ze znajomymi, jak ze starych, dobrych czasów. I tym optymistycznym akcentem, pierwszy raz od bardzo długiego czasu, nie, je, nie jeżdżąc po E A, <laughs> będziemy się z wami żegnać.
Zdecydowanie.
Jak już mówiłam, ze mną był Płodny Bigos, który się z wami zdążył już pożegnać. Ze mną były Simsy jeden, Śpiący Absurd oraz wy na czacie. Nie wiem, jak dużo was tam zostało. Mam nadzieję, że chociaż połowa dotrwało do końca.
osiemset dwadzieścia.
<laughs> Znowu się coś pali.
Tak.
O, rety.
Najlepsze urodziny The Sims.
Pamiętajcie, najlepsze. Najbardziej ogniste. <laughs>
<laughs> Ktoś tu jeszcze proponował, żeby trzeci raz odpalić fajerwerki i usunąć drzwi i alarm.
O, to jest dobry plan. Nie mogę, bo już się pali, ale to jest do zrobienia.
<laughs> Dobra. No to następnym razem.
To, to my już tak na... O, umarłam! Popatrz, jest kosiarz!
No.
<laughs> Udało mi się dostać z fajerwerków, tak?
Nie. A miałeś zostawić save.
O nie, to zrobimy nowy. Ja tylko pragnę powiedzieć, że kosiarz idąc po mnie, nawet dwie osoby umarły. Podrapał się po tyłku.
O.
Ach, cudownie.
Ojejku. Fajnie było powspominać jedynkę.
Fajnie było powspominać jedynkę. Dobrze, ja nas rozłączam. <laughs>
Okej.
O, rety. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilkę, dajmy im popatrzeć na to wszystko, jak to ładnie płonie. O, dzwoni telefon. Odbierzmy. Młoteczka lama nie żyje.
<laughs> Kosiarz też płonie? Nie.
Nie, nie, kosiarz jest nieśmiertelny. <laughs> Ja tam spłonęłam, ty płaczesz, a on tam maskotką do ciebie, nie?
No. <laughs>
<laughs> Wyczucie. Sława szybko przemija. O, nie wiedziałam, że to tak działa.
Ale jak?
No, że jak nie pojawiasz się w dzielnicy i tam nie robisz z siebie fejmucha, to sława przemija i masz się sobie bujać.
No, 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 dlatego ta kariera jest taka mm, ciężka.
Trudna.
No, bo cały czas trzeba ją pielęgnować.
No. Tiffany jeszcze nie żyje. Ktokolwiek to był. Dobrze, alt tabuję. Patrzę na czat po raz ostatni. O, znicze.
O,
Dziękujemy za znicze. <laughs>
tak. Cudowne znicze.
Dobrze. Pa, pa.
Pa, pa, dziękujemy, że byliście.
Było cudownie, trzymajcie się.
Tak. Pa.